Polityk był bardzo kontrowersyjny, jako poseł wzbudzał skrajne emocje. Janusz P. od dawna poza polityką, Janusz P. od dawna w biznesie. Działał między innymi w branży alkoholowej i tam rozkręcał swoje biznesy właśnie. No i teraz z tego powodu on i jego dwóch współpracowników ma poważne kłopoty, dlatego że został zatrzymany przez agentów Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Słychać o y, możliwości oszustwa nawet na kwotę blisko siedemdziesięciu milionów złotych. Chodzi o to, że inwestorzy, którzy właśnie przekazywali swoje pieniądze na biznesy Janusza P., mieli być oszukiwani, mieli być dezinformowani. O tym wszystkim opowie reporter magazynu Polska i Świat Dawid Rydzek.
To, co dziesięć lat temu było jedynie fikcją w spocie Twojego Ruchu, mającą ostrzec przed rządami PiS,
PiS jest groźny i może wrócić do władzy.
Teraz stało się faktem, a zatrzymany został sam Janusz P.
Jeśli o godzinie szóstej pukają do drzwi agenci C B A, to chyba każdy powinien być zaskoczony.
Byłego polityka zabrano z samego rana stąd, z Lublina. Dwójka jego współpracowników z Biłgoraju, a następnie przewieziono na zeznania do Wrocławia.
Różne osoby tutaj mogą podlegać różnym czynnościom. Nie ma tak, że to politycy czy ministrowie decydują. Są decyzje prokuratury, prokuratorów. Jeśli oni uważają, że takie czynności trzeba podjąć, to są one po prostu podejmowane.
Formalnie śledztwo dotyczy dwóch artykułów dotyczących oszustwa i mienia znacznej wartości.
Otworzyli!
Bo według C B A Janusz P. miał obracać łącznie siedemdziesięcioma milionami złotych od kilku tysięcy osób, tak że te były na tym stratne.
Jak dużo pieniędzy pan stracił?
sto pięćdziesiąt tysięcy.
Pan Jerzy jest jedną z nich.
Pod umowę pożyczkową był, za, niejako mam prawo do zastawu komorniczego, no ale wartość firmy stanowi jakieś dziesięć procent długów pana Palikota, więc jest jasne, że nikt tych pieniędzy nie zobaczy.
Z polityką skończył, gdy w dwa tysiące piętnastym roku Lewica nie przekroczyła progu. Zajął się biznesem, sprzedając udziały w firmach produkujących luksusowe alkohole.
Są takie pomidory zielone we Włoszech, które rzadko w Polsce występują.
I w mediach społecznościowych regularnie z dumą przedstawiał kuchnię z całego świata.
Które my najbardziej lubimy.
Ale tajemnicą Poliszynela było, że w ostatnich latach jego firmy, to jedna z nich, którą również odwiedziło C B A, mają problemy finansowe.
Każdy zdrowo myślący człowiek pamięta na...
Dlaczego? Tu według jego pełnomocnika wraca polityka.
Wielokrotnie pan Janusz P. podnosił, że te kłopoty zaczęły się ze wzmożoną akcją i medialną instytucji państwowej przeciwko niemu za poprzedniej władzy. Te działania spowodowały zachwianiem, zaniepokojeniem inwestorów.
Tyle, że służby działają już po tym, jak władza się zmieniła.
To jest fikcja, tak? To
Urząd Ochrony Konsumenta już przed miesiącem ukarał go milionem złotych za niewłaściwe informowanie inwestorów.
Te pieniądze, które były wpłacane przez konsumentów, nie były przekazywane na rozwój polskich destylarni, jak zapewniały materiały reklamowe, ale na rolowanie zadłużenia, które ta spółka posiadała.
A przedstawiciele obecnej większości parlamentarnej niespecjalnie się za nim wstawiają.
Jeżeli ma coś na sumieniu, jeżeli są materiały dowodowe tak silne, że C B A go zgarnia, to znaczy, że na to zasłużył.
Jakiś czas temu skończyła się kariera polityczna, a dzisiaj chyba kończy się biznesowa.
Zapraszam, zrobimy dzisiaj carpaccio.
Co dalej z Januszem P?
Feniks z popiołów powstał, co prawda, ale tu chyba, chyba nie będzie czegoś takiego.
Pytamy jego byłego partyjnego kolegi, z którym w parlamencie spędził kilka lat.
Jeżeli chodzi o jego talent kulinarny, no to wielokrotnie doświadczałem, muszę potwierdzić, że no zna się facet na tym. Zna
Czyli to będzie ten kolejny etap po politycznym i po biznesowym, tak?
No tak, tak bym wróżył, o ile oczywiście nie wyląduje w ośrodku odosobnienia na dłuższy czas.
Za oszustwo, jeśli taki zarzut formalnie zostanie Januszowi P. przedstawiony, grozi do dziesięciu lat więzienia.
Końca nie ma, nie było i nie będzie.
Dawid.